Właśnie idziemy sobie na pierwszą i ostatnią i jedyną kolejkę linową we Wrocławiu, nazywa się Polinka. To jest nasze trzecie podejście, aby tam wejść i tym razem prawdopodobnie nam się uda.
Co kupuję?
Dwa bilety dla mnie i dla Marty. To bilety na to coś.
Znaczy lasagne, nie wiem, czy, nie wiem czy lasagne, ale...
Leczozanie może zrobić.
A może być zapiekanka z jakiegoś innego makaronu?
Spoko.
Dobra, to ci zrobię leczo.
Chodzi o to, żeby było czerwone. Lubię czerwoną szatę.
<laughs> Tak jak w, e, ta e, niesamowita e, Mar...
Okay, but just as few as I possibly can.
Oto tutorial. Marta, Martusia, nasza modelka, zaprezentuje wam, jak kupić bilet na tę oto kolejkę.
Tak. Dlatego, że jest to Polinka, bierzemy kup bilet na Polinkę. Klikamy dalej. Jako że jesteśmy studentami, bierzemy bilet ulgowy. Jako że jestem ja i Adam, bierzemy dwa. Akceptuję. Trzeba zapłacić. Wkładamy tutaj.
Pokaż jaki pin.
<laughs>
I... Ale piękna panoramka. Dobra, Marta, nagrywasz mnie?
Tak. No podciągnij się. Wow. Mężczyzna.
Ups, przepraszam. Ej, bo tu są kamery.
No tak.
Ale będzie siupa, nie? Opierdzieli mnie ktoś chyba. No cóż, trudno. Już jestem skasowany. Będę, będę na liście osób, które nie mają prawa wstępu.
Nie mają tu wejść.
A tylko włączył mikrofon, już wiedziałem, o co chodzi, nie?
<laughs> Już się kają. Wow. Do widzenia.
Powiedz mi, jak wrażenia po kolejce, Marta?
Fajnie było.
No to fajnie. A jak wam się podobało? Piszcie w komentarzach.
Właśnie tak on ze mną idzie.
Jak? No ładnie. Za rączkę trzymam. Zawsze jak nagrywam gdzieś przy drodze, to ludzie się boją, bo myślą, że jestem fotoradarem. <laughs> Płyną bagiety, patrolują teren.
O, zobaczyłem twoje piwo.
A, jednak nie. A my z Martusią jesteśmy sobie tutaj na pasażu grunwaldzkim.
Pasażu?
Yy, bulwarze. Ja na...
Kaczyńskiego.
O, nieważne, we Wrocławiu. No i ogólnie chillaucik.
Ja napiłam się spalacza. Będę spalać tym tłuszcz.
Ale pazdany, co?
Co się stało, Adam?
Zatrzymała się winda. I to w takim miejscu, że nie można wyjść.
Musimy poczekać, aż ktoś będzie jechał pewnie.
Nie, ale to nic nie da chyba.
Jak nie?
W przypadku, gdy kabina zatrzyma się między piętrami i nie daje się ponownie uruchomić, należy użyć przycisku alarm. Mamy godzinę równo dziewiętnastą. W tym momencie jesteśmy uwięzieni pomiędzy piętrem zero a jeden. Yy, że nie mamy za bardzo możliwości nic zrobić. Przed chwilą zadzwoniłem na numer do technika i podobno do nas jedzie. Także tak. Zawsze zastanawiałem się, jak to jest być uwięzionym w windzie, ale okazało się, że to nie jest takie fajne jednak.
Myślałem, że to jest fajne?
Myślałem, że to będzie ciekawe przeżycie, a jednak nie jest ciekawe, bo się człowiekowi spieszy i ci się winda zatrzyma i stoisz. Marta, nie chce ci się siku?
No lekko tylko.
Pomiędzy piętrami zadzwoniłem tutaj do technika i już jest podobno jedzie, w drodze jest.
Mm. Jakoś panu jeszcze pomóc?
No nie, chyba nic innego się nie da zrobić w tym momencie. Dziękuję w każdym razie.
Ile minut już tu jesteśmy?
jedenaście minut uwięzieni.
Z pamiętnika uwięzionych w windzie. Słabe światło tu jest. Szkoda, że nie ma lepszego, moglibyśmy być dłużej wtedy. O, tak to mogę być uwięziona.
Jestem piętnaście minut w zamknięciu, a już czuję się jakbym... Jakby te ściany się zbliżały i miały mnie zabić. Nie no, żartuję. Ale mi się po prostu nudzi.
No jest duszno.
No jest dość duszno. Halo? Halo? Może wyjdziemy.
Jest biedny.
Dobry.
Jezu, jesteście razem.
Tak.
Powiedzcie mi, w dół jechaliście, w górę?
W górę. Jedziemy, jedziemy i nagle się zatrzymało.
Stanęło.
No.
No, zobaczymy.
Dobra, to dziękujemy.
Powietrze.
Ale czujecie ten plastik?
Ja czuję powietrze, bo tam było takie...
Dziękujemy za ratunek w każdym razie.
No.
Tak.
Nie wiadomo, co się stało.
No.
Ale że wy nie czujecie tego plastiku.
No nie, no nie, nie.
Czuje pan ten taki palony plastik w powietrzu? Czy nie?
No coś takiego, jakiegoś dziwnego, dziwny zapach się unosi.
Coś dziwnego, no właśnie, nie?
Coś się zepsuło, ale nie wiadomo co. A to winda nie działa? No, nie działa.
No, zacięli się biedni.
Każdy się kiedyś musi zaciąć w windzie.
No wiem, ja też kiedyś się zacięłam. W dziewiątym miesiącu ciąży z psem.
O!
Facet mnie tam wspierał przez drzwi, nie? Później się uściskaliśmy, jak wyszłam, nie? Do widzenia.
Widzenia.
<laughs> Dziękujemy.
No dobra.
No to nic, to wszystko. To dziękujemy bardzo.
No dobra.
Do widzenia.
Ale to ja nie mam, też się tam nie wspierałam, tak?
Jesteśmy. Jesteśmy żywi.
Żyjemy. Zajęło to raptem piętnaście minut, także fajnie.
No.
Cześć, słuchajcie.
Jesteśmy cali.
Jesteśmy cali, ale mamy tyle wrażeń już na dzisiaj, że to jest na dziś, na tyle dzisiejszego vloga. Także trzymajcie się i do jutra.